Finał finałów Speed Rowera, czyli Ekstraliga na finiszu. Toruńskie Stowarzyszenie Żużlowe kontra drużyna z Leszna, Astromal Szawer Leszno. Mecz decydujący o Mistrzostwie Polski. Krzysztof Niedzielski, prezes toruńskiego klubu. Witam serdecznie po raz kolejny na torze speedrowerowym w Toruniu. Naprawdę mamy to prawdziwe zwieńczenie sezonu, prawdziwe święto. Za chwilę przedstawimy składy, a w tej chwili miał ruszyć czwarty wyścig, zanim to się wydarzy tego meczu. Czwarty wyścig tego meczu. Dwa słowa wprowadzenia. W Lesznie udało się wygrać, prowadzicie w tabeli, no i pewnie czekacie na to złoto właśnie, które dzisiaj może zostać w zasadzie zagwarantowane.
Witam Państwa, witam Cię, Przemku. Rzeczywiście jest to mecz odwiecznych rywali, którzy zamieniają się miejscami na pierwszym i drugim stopniu podium. 2010 Toruń, 2011-12 Leszno i mamy sezon 2013. Jest to przedostatnia kolejka i w dzisiejszym meczu możemy już sobie zapewnić Mistrzostwo Polski pod warunkiem, że ten mecz zakończymy zwycięsko.
Spójrzmy w takim razie już na tor. Jesteśmy po trzech wyścigach. Niestety w tym biegu jest wykluczony
Łukasz Marchlewski.
Łukasz Marchlewski, Przemysław Binkowski w tych żółtych kewlarach, tak to trzeba nazwać, zawodnicy gospodarzy, no i Binkowski traci w tym momencie prowadzenie, a na czele zawodnicy z numerem 5 i 6 Astromala Szawer Leszno, Marcin Szymański i Michał Sasek. Przedstawmy składy. Tutaj mieliśmy prawdziwą prezentację, mieliśmy próbę toru, tak jak to się normalnie odbywa na meczach żużlowych, a więc Astromal Szawer Leszno z numerem 1 Maciej Ganczarek, z dwójką Mateusz Ślężak, z trójką Piotr Jamroszczyk, czwórka Dawid Tyliński, piątka Marcin Szymański, szóstka Michał Sasek, siódemka Arkadiusz Zając, ósemka Patryk Krieger, dziewiątka Kamil Antoniewicz i dziesiątka Mateusz Ludwiczak. TSŻ Toruń, jedynka Marcin Paradziński, dwójka Rafał Ignaczak, trójka Rafał Duliński, czwórka Paweł Cegielski, piątka Przemysław Binkowski, który tutaj w tym wyścigu dojeżdża na miejscu trzecim, szóstka wcześniej wykluczony w biegu Łukasz Marchlewski, siódemka Adam Bożejewicz, ósemka Sebastian Wódecki, dziewiątka Karol Krajewski, dziesiątka Kacper Małkowski. Zapiszmy jeszcze wyniki tego wyścigu.
Przygotowania już do kolejnego, do biegu piątego. Tak jak zostało powiedziane, mecz decydujący o Mistrzostwie Polski na kolejkę przed zakończeniem sezonu. Tak więc jeszcze raz te żółte kewlary z emblematem na piersi widocznym Toruńskiego Stowarzyszenia Żużlowego. Oczywiście gospodarze i Astromal Szawer Leszno, biało-granatowo-czerwone kewlary. Oczywiście tutaj wszyscy w tych spodenkach, no, z lajkry, tak to trzeba powiedzieć, żeby utrzymać ciepłotę, temperaturę odpowiednią mięśni i aby to nie przeszkadzało w pedałowaniu, to z Ekstraliga Speedrovera powiedzmy króciutko, jak to wyglądało w tych trzech otwierających mecz biegach. Dobrze rozpoczęło się dla gospodarzy.
Tak, dobrze rozpoczął się dla gospodarzy. Pierwszy bieg wygrany podwójnie, w drugim biegu remis i trzeci bieg też wygrany przy wykluczeniu zawodnika, który nieprawidłowo zaatakował zawodnika gospodarzy. No, w kolejnym biegu zwycięstwo pierwsze biegowe gości. No i tak będziemy do końca. To jest walka najlepszych dwóch zespołów w Polsce.
W tej chwili rezultat tego spotkania po czterech wyścigach
20-18 dla gospodarzy, no ale to jeszcze jest daleka droga. Przed nami jeszcze jest do 16 wyścigów, a więc mamy tych biegów bardzo dużo.
74-71 i na kolejkę przed końcem ten mecz w Speedway Ekstralidze między TSŻ-em Toruń a Szawerem Leszno ma niesamowitą dramaturgię. Ostatni bieg decydujący o zwycięstwie, jeśli ekipa z Torunia tutaj nie przegra i to wyraźnie tego biegu. Złoto drużynowych Mistrzostw Polski w sezonie 2013 dla speedrowerzystów z Torunia. No ale teraz bieg decydujący i pola wewnętrzne, tak więc no najlepszy koniec, najlepsza końcówka tego spotkania. Krzysztof Niedzielski, prezes TSŻ-u Toruń. No spore emocje, teraz już serce pewnie troszeczkę mocniej bije niż jeszcze na początku meczu.
Tak, no jest duża szansa, żeby ten mecz zakończył się sukcesem toruńskiej drużyny. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na torze. Ciekawe zawody, kibice na pewno będą usatysfakcjonowani, że do ostatniego biegu takie emocje. Ja już też z emocji płonę i będę w spokoju oglądał ten bieg, także na chwilę będzie cisza.
Tak więc no, mamy doświadczonych zawodników po jednej, po drugiej stronie. Przemysław Binkowski, tor trzeci. Na torze pierwszym Rafał Duliński, no ale Leszczynianie też wystawiają doskonałego Marcina Szymańskiego na torze drugim. I tor czwarty zajęty przez Piotra Jamroszczyka. Tak jest, Jamroszczyk i Rafał Duliński i tutaj Binkowski przewraca się, nie ma wykluczenia.
Jedź, Przemek, jedź!
Binkowski jedzie dalej, ale prowadzą goście 6-4 i w tym momencie jednym punktem ten mecz wygrywa TSŻ, mimo upadku Przemysława Binkowskiego, który dzięki temu, że pojedzie po ten jeden punkt, dojedzie, TSŻ będzie miał złoto.
6-4, to jeszcze prowadzimy. Spokojnie, Dula! Jedź, Przemek, spokojnie, Dula, spokojnie. Jedź, Dula!
Tak jest.
Jest!
6-4, co oznacza, że Przemek Binkowski z ostatniego miejsca triumfujący jednym punktem. Jednym punktem wygrywa to spotkanie TSŻ Toruń. I proszę bardzo, jak cieszą się gospodarze. 70, ile ostatecznie ten mecz nam się tutaj kończy z wrażenia 6-4, czyli 78 do 67.
Do 77.
78, 77, ostateczny rezultat tego spotkania. Zwycięstwo nad odwiecznym rywalem Szawerem Leszno odnosi drużyna TSŻ-u Toruń. No i powtórzmy, czy to w zasadzie już nam przesądza o złocie drużynowych mistrzostw Polski w speed rowerze. Wytłumaczmy dlaczego, jaka jest sytuacja. Jeszcze wpisywane punkty, jeszcze chwila, moment. Mistrz TSŻ na tym wale dla kibiców olbrzymia radość.
Mecz zakończył się minimalnym zwycięstwem toruńskiej drużyny, ale w dwumeczu również zdobyliśmy bonus. W tej chwili zdobywamy dzisiaj 3 punkty. Prowadziliśmy 4, więc mamy 7 punktów przewagi nad Lesznem. Ostatni mecz już nie ma znaczenia tutaj, nawet gdybyśmy przegrali w Świętochłowicach, to tytuł jest w Toruniu.
2013 to sezon, w którym znowu zapiszecie sobie na stronie internetowej złoto, gwiazdkę mistrzowską dla TSŻ-u Toruń. Przypomnijmy, tutaj to nie jest... No tak, tutaj możemy się jeszcze z bliska Przywitać z zawodnikami TSŻ Toruń bardzo sympatycznie. Nie pierwsze mistrzostwo, ale każde kolejne na pewno bardzo fajnie smakuje.
Na pewno bardzo fajnie, szczególnie że zdobyte w składzie toruńskim. Tutaj jeździli sami toruńscy zawodnicy, wychowankowie klubu. Chłopcy nie chcieli, żebyśmy sprowadzali gwardię zaciężną z Ligi Angielskiej. Powiedzieli do końca, jak rozpoczęliśmy, tak zakończymy składem krajowym. Myślę, że są przeszczęśliwi i ostatni mecz w Świętochłowicach będzie dla nich już tylko jazdą dla przyjemności, po prostu, żeby świętować to zwycięstwo.
Jeszcze raz powtórzmy, mistrzowie Polski TSŻ Toruń, sezon 2013, Ekstraliga Speedrowerowa i stolica przenosi się znowu z Leszna do Torunia. Marcin Paradziński, Rafał Ignacak, Rafał Duliński, Paweł Cegielski, Przemysław Binkowski, Łukasz Marchlewski, Adam Bożejewicz, Sebastian Wódecki, Karol Krajewski, Kacper Małkowski, autorzy tego sukcesu.
Tak, trzeba wspomnieć również o kierowniku drużyny, panu Przemysławie Bieńkowskim, który od początku jest z drużyną, który jest trenerem, a jednocześnie dobrą duszą tej drużyny i o działaczach, którzy pomogli. Bardzo ładne widowisko, dopisali kibice, ładna atmosfera sportowa, doping. I teraz cieszymy się, że możemy świętować ten triumf. Także ja dziękuję, idę zawodnikom gratulować.
My również dziękujemy. Czekamy na kolejny sezon, powtórzenie sukcesu.